Moja miła, moja rodzina polska, dziękuję wam za wszystko. Wielu lat, wielu lat w zeszłym wieku brzydki człowiek, jaki palił fajku, wziął do swoich brzydkich rękach czerwony ołówek i po centrum Europy wykreślił granicę. Dużo ludzi, jakie tutaj robili wykłady swoje, jedno słowo: granica, granica, granica. Od tego czasu po dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku tak istniała ta granica. Z tego czasu tej granicy nie ma. Ten brzydki Stalin myśli, że między Polakami i Ukraińcami zrobił granicę. Nie, tej granicy nie ma. Bo jako Polska, tak i Ukraina teraz razem. Jeden kraj, jaki pierwszy podał ręku pomocy. Polska. Jeden kraj, jaki zebrał wszyscy państwo światowe. Obudził ich od snu, od ropy, od gazu. Niech oni na śniadanie, na obiad, na kolację brzydką ropę jadą. A Mikołaj, Martusia, Max, wszyscy ludzie, jakie tutaj usądzili się, wolontariusze, nasi Ukraińcy podawali jedzenie. Proste, miłe jedzenie. I jedzenie to szło od serca. Od serca. Ja jak lekarz patrzę tych zranionych, to jest moja czwarta wojna. Angola, Związek Radziecki, Afganistan, Związek Radziecki, Nagorny Karabach, Związek Radziecki, Czarnobyl, Związek Radziecki. To przyszedł. Ale dzisiaj ja mówię, że na naszej ziemi jest też wojna.
I siedzi Max Ciszek, jaki przywozi e, Piotrek, wszy, wszyscy ludzie przywożą do nas opatrunki medyczne. Potrzebują dużo tych wszystkich rzeczy, instrumentarium medyczne. Bo kiedy ja zajechał, moja rodzina nie puściła mnie na tą wojnę, do frontu. A ja był pod Kijowem w takim szpitalu polowym, jakim my robili zabiegi różne naszym zranionym. Tak, przywozili naszych zranionych, ale przywozili i zranionych Ruscy. I my robili jako klątwa Hipokrata i naszym, i im. I kiedy ja usądził się z jednym facetem, jaki był e, nasz wojskowy i rozmawiał z chłopczykiem, małym chłopczykiem, dwadzieścia lat z Rosji, żołnierz rosyjski, jakiemu obcięli nogi, amputacja nogi była. I on powiedział jemu, ja teraz zatelefonuję do twojej matki, do twojego ojca i ty powiedziesz, gdzie ty jest. Kiedy on powiedział, że gdzie on jest, jego ojciec powiedział, u mnie takiego syna nie ma. To jest straszna rzecz. Jak ten brzydki facet Stalin przekroczył, postawił granicę między nami. Ten brzydki drugi facet, Putin, postawił między nami granicę i między całym światem. Nie będzie tej granicy między nami. Nie będzie granicy między Ukrainą i całym światem. Moja miła rodzina polska. Ja nie mogę nazywać was Polacy, Ukraińcy, czy my jest jedna rodzina, jaka przyjmowała ludzi. W nocy, w całej nocy ja z inwalidem przekroczył granicę i co ja na medyce pierwsze zobaczył? Wielki kocioł z moim miłym żurkiem. I wydaje mi się, że wy, o te parę osób i cały autobus uchodźców. I dziecko podchodzi, boi się wziąć jakieś czekoladki, jakieś cukierku, jakieś wafelki. Proszę bardzo, ta miłość, jaka idzie od was, od Polaków, to niesamowita pomoc. I kto dał nam pierwszą broń? Polacy. I dzisiaj ja przeczytam, że na Ukrainie Polacy już polskie leopardy jest na Ukrainie. Dzięki.
Moje podziękowanie. Ja po prostu nie mogę. To, co zrobił Max, przywoził wyżywienie, wy przywozili wyżywienie, sale sportowe w Lwowie, wszyscy sale, sale sportowe były oddane uchodźcom z wschodniej Ukrainy. Ludzie mieszkali i spali na podłogach. Ale wy to zrobili. Wywozili nam wszystko. I na przyszłość bardzo, bardzo dziękuję. Jak Ukraina może podziękować e, Polsce? Nie wiem. Ale od dzisiejszego rok minął. To rok minął. Ból naszego serca. Ból serca polskiego i ból serca ukraińskiego. Norwegii podali nam jakieś małe opatruneczki dla dzieci urodzonych. My wywozili kobiet w ciąży, jakie mam zdjęcie, mogę pokazać temu człowieku z Norwegii, jak to wszystko my podawali tym dzieciom, jakie urodzone były. Panie Bartusie, pan Mykoła, prezesy miasta Katowic, wszyscy. Bardzo miło panu z medyki z Przemyśla, nasz rodny Przemyśl. Dziękuję wam, Rzeszowu, Krakowu, wszystkim ludziom. Lwów, Katowice, Lwów, Kraków. To jest miasto, jakie musi być razem. Kijów i Warszawa. I dziękuję wszystkim wam, Polakom. Moja miła, wielka polska rodzina. Dziękuję.